Siemanderko. Tutaj Klocki by Michael. No i w tym odcinku pokażemy Wam nasz Lego Room oświetlony. Nie, Kuba?
No.
Lego Room oświetlony. Oczywiście możemy zmieniać kolorki. Nie? Daj pilot, Kuba. Tutaj leży. Czekaj. O, i powiem Wam, <laughs> fajnie to wygląda, nie? Mega, no mega. Naprawdę, zobaczcie.
I tam też możemy zmieniać.
Ja. Nieźle, co?
Tutaj.
Możemy zmieniać w ogóle, no tam też możemy. Zobaczcie, co się dzieje. <laughs> Nie?
No.
To jest nasz Lego Room. Jeszcze będziemy oczywiście go udoskonalać, no ale na razie jest coś takiego. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję i widzimy się w innych odcinkach.